Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem.
Abym przemówił
Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie.
Święty Duch.
Dziś ogarnia mnie.
Bóg tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył, aby się stali na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodny między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił. Wśród nich jesteście i wy, którzy pragniecie w sposób pełniejszy odpowiedzieć na powołanie, aby wejść do wspólnoty wywołanych ze świata i zgromadzonych w Kościele Bożym. W imieniu Jezusa Chrystusa, który przyszedł zgromadzić w jedno rozproszone dzieci Boże, wywołuję was. Aleksandra Kowarik,
Jestem.
Magdalena Mąkosza,
Jestem.
Jan Pietrzak,
Jestem.
Bartosz Wegner,
Jestem.
Marek Piątkowski,
Jestem.
Jakub Talaga,
Jestem.
Krzysztof Gryglewski.
Jestem.
Pytam każdego z was, o co przychodzisz prosić Kościół Boży?
O życie w pełni Ducha Świętego.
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 Dlaczego chcesz o to prosić?
Bo chcę stać się człowiekiem naprawdę duchowym.
Bo chcę stać się człowiekiem naprawdę duchowym.
Bo chcę się stać człowiekiem naprawdę duchowym.
Bo chcę stać się naprawdę człowiekiem duchowym.
Bo chcę stać się naprawdę człowiekiem duchowym.
Bo chcę stać się człowiekiem naprawdę duchowym.
Bo chcę stać się człowiekiem naprawdę duchowym.
Każdego człowieka przychodzącego na świat Bóg oświeca i objawia mu przez swoje stworzenia niewidzialne tajemnice, aby uczył się składać dzięki swojemu Stworzycielowi. Oto teraz, skoro poszliście za światłem Boga, otwiera się dla was droga Ewangelii, abyście, budując na tym fundamencie, rozpoznali Boga żywego, który prawdziwie rozmawia z ludźmi, i abyście, postępując za światłem Chrystusa, zaufali Jego mądrości i każdego dnia życie wasze składając w Jego ręce, mogli uwierzyć w Niego całym sercem. Taka jest droga wiary, którą Chrystus chce was prowadzić w miłości, abyście doszli do życia wiecznego. Pytam więc każdą i każdego z was z osobna, czy jesteś gotowy, gotowa pod Jego przewodnictwem wstąpić dzisiaj na tę drogę?
Jestem gotowa.
Jestem gotowa.
Jestem gotowy.
Jestem gotowy.
Jestem gotowy.
Jestem gotowy.
Jestem gotowy.
Teraz zwracam się do was, którzy siłą rzeczy staliście się ich poręczycielami, którzy przedstawiacie jako wspólnota Ruchu Światło-Życie ich tutaj jako kandydatów do deuterokatechumenatu. Czy jesteście gotowi im pomagać, aby odnaleźli Chrystusa Pana jako Jego uczniowie i aby poszli w Jego ślady?
Jesteśmy gotowi.
A teraz, abyście mogli wytrwać na obranej drodze, odmówię w mocy Chrystusa, Jego Ducha nad wami modlitwę o oddalenie od was wszelkich wpływów złego ducha, który chciałby was sprowadzić z dobrej drogi. Pochylcie wasze głowy.
Panie Boże Wszechmogący, Ty stworzyłeś człowieka na obraz i podobieństwo swoje, w świętości i sprawiedliwości. Kiedy zgrzeszył, nie opuściłeś go, ale w mądrości swojej przewidziałeś zbawienie przez wcielenie Twojego Syna. Wybaw te sługi Twoje i uwolnij od wszelkiego zła i od niewoli nieprzyjaciela. Niech opuści ich serca duch kłamstwa, pożądliwości i nieprawości. Przyjmij ich do królestwa Twego, otwórz oczy ich serca, aby poznali Twoją Ewangelię i jako synowie światłości, należąc do świętego Kościoła Twojego, dawali świadectwo prawdzie i wypełniali czyny miłości według Twoich przykazań. Przez Chrystusa, Pana naszego. Przystąpcie teraz najmilsi, aby otrzymać znak przynależności do Chrystusa. Przyjmij krzyż na czole, umacnia znakiem swojej miłości i zwycięstwa. Ucz się teraz wstępować w Jego ślady. Przyjmij krzyż na czole, sam Chrystus Ciebie umacnia znakiem swojej miłości i zwycięstwa. Ucz się teraz wstępować w Jego ślady. Przyjmij krzyż na czole, sam Chrystus Ciebie umacnia znakiem swojej miłości i zwycięstwa. Ucz się teraz wstępować w Jego ślady. Przyjmij krzyż na czole, sam Chrystus Ciebie umacnia znakiem swojej miłości i zwycięstwa. Ucz się teraz wstępować w Jego ślady. Przyjmij krzyż na czole, sam Chrystus Ciebie umacnia znakiem swojej miłości i zwycięstwa. Ucz się teraz wstępować w Jego ślady. Przyjmij znak krzyża na czole. Sam Chrystus Ciebie umacnia znakiem swojej miłości i zwycięstwa. Ucz się teraz wstępować w Jego ślady. Przyjmij krzyż na czole. Sam Chrystus Ciebie umacnia znakiem swojej miłości i zwycięstwa. Ucz się teraz wstępować w Jego ślady. Uczyńcie znak krzyża na swoich uszach, abyście usłyszeli głos Pana. Uczyńcie znak krzyża na swoich oczach, abyście dostrzegli światło Boże. Uczyńcie znak krzyża na swoich ustach, abyście odpowiedzieli Słowu Bożemu. Uczyńcie znak krzyża na sercu, aby przez wiarę Chrystus w nim zamieszkał. Naznaczcie siebie samych znakiem krzyża, abyście przyjęli słodkie jarzmo Chrystusa.
Znaczę was wszystkich w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, abyście żyli na wieki wieków. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty przez krzyż i zmartwychwstanie Twojego Syna przywróciłeś życie swojemu ludowi. Spraw prosimy, aby ci słudzy Twoi, których naznaczyliśmy krzyżem, wstępowali w ślady Chrystusa i okazywali swoim życiem i postępowaniem zbawczą moc krzyża. Przez Chrystusa Pana naszego. A teraz zapraszam Was do kościoła, do prezbiterium.
Otwórzcie serca, tchnienie daje Bóg. Niech Jego życie rośnie w naszej duszy. I niech nowy lud narodzi się z wód chrztem świętym na życie umocniony. Otwórzmy serca, tchnienie daje Bóg. On jest oddechem naszej duszy, nam zostawiony.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Wiedzcie, bracia moi umiłowani, każdy człowiek winien być chętny do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. Gniew bowiem męża nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. Odrzućcie przeto wszystko, co nieczyste oraz cały bezmiar zła, a przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione we was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Jeżeli bowiem ktoś przysłuchuje się tylko słowu, a nie wypełnia go, podobny jest do człowieka oglądającego w lustrze swe naturalne odbicie. Bo przyjrzał się sobie, odszedł i zaraz zapomniał, jakim był. Kto zaś pilnie rozważa doskonałe prawo, prawo wolności i wytrwa w nim, ten nie jest słuchaczem skłonnym do zapominania, ale wykonawcą dzieła. Wypełniając je, otrzyma błogosławieństwo. Oto Słowo Boże.
Dasz światło życia idącym za Tobą. Dasz światło życia idącym za Tobą. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Dasz światło życia idącym za Tobą. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Pamiętaj o mnie w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Dasz światło życia idącym za Tobą. Dobry jest Pan i prawy, dlatego drogę wskazuje grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy pokornych dróg swoich. Dasz światło życia idącym za Tobą. Alleluja, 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 Alleluja. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi w owym dniu: Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twojego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twego imienia? Wtedy oświadczę im: Nigdy was nie znałem, odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się Jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, kto ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Oto słowo Pańskie. Radując się z naszymi braćmi i siostrami, których miłość Boża przyprowadziła aż do momentu dzisiejszej decyzji, nieraz po długiej już drodze poszukiwań, prośmy za nimi, aby mogli przebywać dalszą czekającą ich drogę aż do pełnego uczestnictwa w życiu Chrystusa i Jego Kościoła. Aby Ojciec, który jest w niebie, objawiał im z dnia na dzień swojego pomazańca Jezusa. Błagajmy Pana. W chwili ciszy pomódlmy się właśnie w tej intencji. Ciebie prosimy, aby wielkodusznie i ochotnie przyjęli całą wolę Bożą. Błagajmy Pana. Ciebie prosimy, aby w drodze Ojciec wspierał ich naszą szczerą i nieustanną pomocą. Błagajmy Pana.
Ciebie prosimy. Aby w naszej wspólnocie znajdowali zawsze przykład jedności serc i miłości obfitującej w dobre uczynki. Błagajmy Pana. Ciebie prosimy. Aby ich i nasze serca Bóg coraz bardziej otwierał na potrzeby ludzi. Błagajmy Pana. Ciebie prosimy. Wszechmogący wieczny Boże, Ojcze wszystkiego, co żyje, Ty stworzyłeś człowieka na swój obraz i podobieństwo. Przyjmij miłościwie tych, którzy dzisiaj odpowiedzieli w nowy sposób na Twoje wezwanie. Daj im się odnowić mocą słyszanego pośród nas Chrystusowego Słowa, aby według Niego w pełni ukształtowali swoje życie, prowadzeni Twoją łaską. Przez Chrystusa Pana naszego. A teraz bardzo Was proszę, zejdźcie tutaj na dół, ustawcie się w jednym rzędzie przed ołtarzem. Bóg, który powołał was z ciemności do swego wspaniałego światła, niech wzbogaci was swoim błogosławieństwem i umocni wasze serca w wierze, nadziei i miłości. Amen. A ponieważ z ufnością idziecie za Chrystusem, który ukazał się ludzkości jako światłość jaśniejąca w ciemnościach, niech uczyni i was światłością dla waszych braci. Amen. Abyście po ukończeniu pielgrzymki na ziemi doszli do Chrystusa naszego Pana, światłości ze światłości. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pan niech będzie z wami. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.
Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić. Chleba tego nie zabraknie, rozmnoży się podczas łamania. Potrzeba tylko rąk naszych i gotowości działania.